Cześć, ja jestem Spikain, a to jest
Super Mario 3D World!
A są powody do miauczenia i za chwilę wam o nich opowiem, ale najpierw przedstawię mniej więcej, o co chodzi. Super Mario 3D World to najnowsza platformówka z Mario w roli głównej. Jest to sequel Super Mario 3D Land z 3DS-a, ale jak to w przypadku Nintendo, sequel oznacza, że gra nawiązuje do poprzedniej nie fabułą, której nie ma, tylko gameplayem. Jest to więc hybryda pomiędzy grami 3D z Mario, takimi jak Super Mario Galaxy czy Super Mario 64, a klasycznymi grami z hydraulikiem, czyli na przykład Super Mario Bros. A skoro jesteśmy przy starych grach z Mario, no to należy zauważyć, że jeśli ktokolwiek jeszcze uważa, że nowe gry od Nintendo to tylko odgrzewanie kotleta, to powinien się mocno puknąć w czoło. No i ta gra jest jednym z najlepszych dowodów na to. Mam nadzieję, że takich rzeczy nikomu nie trzeba w sumie objaśniać. Jeśli trzeba, to może przekona się po tym filmiku, że jest troszeczkę inaczej, niż mu się wydawało. Powiedzmy jednak o tym, co odróżnia tę część od poprzedniej. Przede wszystkim oczywiście jest więcej power-upów, grafika jest ładniejsza, muzyka została nagrana przez prawdziwą orkiestrę, ale to, co sprawia, że nie jest to po prostu przeniesienie Super Mario 3D Land na Wii U, jest koop dla czterech osób. Maksymalnie czterech osób, mogą być dwie albo trzy. Można też oczywiście grać samemu, ale jeśli ktoś grał samemu, to prawdopodobnie nie podoba mu się gra aż tak bardzo, jak gdyby grał z kimś, nawet jeśli jest to ktoś, kto po prostu zupełnie nie potrafi grać. Jeżeli macie problem ze znalezieniem chętnego do koopa, weźcie naprawdę kogokolwiek, bo gra ewidentnie była projektowana po prostu pod multiplayer i mimo że potrafi naprawdę dać w kość, to prawdopodobnie osoba, która nie potrafi grać, nie pociągnie was w dół, za to wy możecie pociągnąć ją do góry. I przy okazji jest to też dobry sposób, żeby pokazać komuś gry od dobrej strony, od strony, która go przede wszystkim zainteresuje. Skoro mówimy o koopie, nie ma to sytuacji z poprzednich gier z Mario z ostatnich lat, w której jeśli wybraliśmy jakąś inną postać, to ona zachowywała się w kwestii mechaniki czy fizyki gry tak samo. Tutaj jest powrót do zamierzchłych czasów drugiej części Super Mario Bros., gdzie każda postać, czyli Mario, Luigi, Peach i Toad, zachowywała się inaczej. Mario potrafi po trochę wszystkiego, Luigi skacze dalej, Toad biega szybciej, a Peach może trochę dłużej wytrzymać w powietrzu. I te różnice sprawiają, że w koopie będzie wam jeszcze raźniej. Super Mario 3D World nie jest tak epickie jak Super Mario Galaxy, natomiast nie jest pozbawione niektórych elementów tych gier. Jeżeli graliście w Galaxy, to w pewnym momencie prawdopodobnie zdaliście sobie sprawę, że co chwilę widzicie coś nowego, że gra bombarduje was co chwilę nowymi pomysłami i że mimo, że przechodzicie już 30. planszę, to cały czas widzicie coś, co was zaskakuje. Tak samo jest w Super Mario 3D World i dotyczy to praktycznie każdego poziomu. Jest to zresztą jeden z powodów, dla których osoby myślące, że to nadal jest stare Mario, w którym tylko biega się i skacze, powinny się puknąć w czoło. Bo teraz w Mario oczywiście biega się i skacze, ale też pływa się, lata, jeździ na wielkiej łyżwie, wdrapuje się po ścianach, demoluje się samochód Bowsera.
I wiele, wiele więcej. Oprócz tego gra wygląda fenomenalnie, brzmi fenomenalnie i jest to jedyna trójwymiarowa platformówka, której mimo że nie sterujecie kamerą, nie wpienia was ona nawet przez sekundę. Wracając do tego miauczenia, o którym wspomniałem, mówiłem, że w grze jest dużo nowych power-upów. To prawda, jest ich za dużo, żebym je wymienił, a jednocześnie powracają chyba wszystkie, albo prawie wszystkie z poprzednich części, nawet jeśli były to części dwuwymiarowe. Powiem wam o dwóch nowościach, czyli o stroju kota, który pozwala nam się wspinać, i o specjalnej wisience, po zjedzeniu której nasza postać staje się dwiema postaciami, albo trzema, albo czterema. Jeżeli zamierzacie wziąć do gry kogoś słabszego, to ucieszy was zapewne fakt, że powraca biały shop, czyli power-up, który możemy wziąć, jeśli któryś raz z rzędu nie poszedł nam któryś level. Daje nam on niezniszczalność, dzięki której oczywiście nie ranią nas przeciwnicy, ale też możemy na przykład chodzić po kolcach. Shop może się zresztą przydać nie tylko tak zwanym casualom, ale i wam, dlatego że gra nie jest prosta. Nie jest to co prawda rzeźnia w stylu New Super Mario Bros. Wii, ale jeśli wydaje wam się, że przejdziecie przez grę z Mario w nazwie jak przez masło, to muszę was zasmucić, bo jeśli Nintendo potrafi zaprojektować levele, a potrafi, bo większość z nich to jest prawdziwy majstersztyk, to potrafi też zadbać o to, żebyście w wielu miejscach stracili życie. I za każdym razem wiedzieli, że to jest wyłącznie wasza wina. I tym pozytywnym akcentem zakończę. Wielkie dzięki za komentarze pod poprzednim i jeszcze wcześniejszym filmikiem. Jeżeli macie jakieś sugestie, no to kierujcie je albo do komentarzy, albo na Facebooka lub Twittera. Koniecznie dajcie znać, co robię nie tak, co robię właściwie i co chcielibyście zobaczyć w przyszłości. Uprzedzam, że odpowiedź Dark Souls się nie liczy. Jeszcze raz dzięki i do zobaczenia za tydzień.